Anna Przybylska odeszła piątego października dwa tysiące czternastego roku. Aktorka chorowała na nowotwór trzustki, który jest wyjątkowo trudny w leczeniu. Do ostatnich dni pozostawał uśmiechnięta, prosiła także o zachowanie pewnego sekretu. Niestety w końcu wyszedł on na jaw, co jest bardzo smutne, ponieważ bardzo jej na nim zależało. Anna Przybylska była uwielbianą postacią w polskim showbiznesie. Jej silny charakter i cięty język stały się inspiracją dla wielu Polek. Niestety w młodym wieku gwiazda poważnie zachorowała. Nie udało jej się pokonać walki z nowotworem. Prosiła o zachowanie pewnego sekretu, który po pewnym czasie wyszedł na jaw. Anna Przybylska była wzorem dla wielu kobiet. Doktor Dariusz Zadrożny był lekarzem Anny Przybylskiej w Centrum Onkologii w Gdańsku. W swoich wspomnieniach o niej przed laty opowiadał o momencie, w którym poznał aktorkę. Wyznał, że wyglądała wówczas na zupełnie zdrową. Nikt nie spodziewał się, że nowotwór u tak młodej osoby okaże się złośliwy. Lekarz wyjaśnił, że Anna Przybylska miała guz, który był bardzo niefortunnie zlokalizowany. Nowotwór, który znajduje się w obrębie głowy trzustki, daje objawy bardzo szybko, N P. W postaci żółtaczki, dzięki czemu da się go wykryć na wczesnym etapie choroby i skutecznie wyleczyć. Niestety w przypadku aktorki sprawa miała się o wiele gorzej. Guz aktorki rozwinął się pomiędzy głową a trzonem organu. Takie położenie jest bardzo niekorzystne, ponieważ symptomy występują w bardzo późnym stadium. Lokalizacja taka powoduje szybkie naciekanie nerwów splotu trzewiowego, co skutkuje silnymi objawami bólowymi.
Nowotwory trzustki, ze względu na swoje położenie przy kręgosłupie, są zazwyczaj dość późno diagnozowane. Coś, co znajduje się bardzo głęboko i jest ukryte, jest bardzo trudne do wykrycia. Wykonanie tomografii komputerowej było z kolei zabiegiem, który mógł mieć bardzo zły wpływ na organizm. Dwukropek zawsze była uśmiechnięta na co dzień, aktorka walczyła z chorobą z uśmiechem na ustach. Często żartowała i była optymistycznie nastawiona. W swojej walce nie była jednak nachalna, dziękowała za każdy kolejny dzień, który dostała. Miała także pewien sekret, który bardzo chciała zachować. Na prośbę aktorki od samego początku klinika, w której się leczyła, zachowywała ogromną dyskrecję. Gwiazda widniała w rejestrze pod zmienionymi danymi. Doktor Zadrożny zwrócił uwagę także na to, że mimo iż informacje o aktorce były bardzo cenne, nikt z personelu nie przekazał ich mediom. dwa. Fani pogrążyli się w żałobie. Nagła śmierć znanego muzyka. Trzy. Dla aktorki bardzo ważne było zachowanie prywatności, chciała mieć spokój, który zapewniła jej klinika. Choć dzielnie walczyła do końca, niestety przegrała walkę z chorobą. Choć Anna Przybylska odeszła w bardzo młodym wieku, zostanie zapamiętana na lata. Źródło: Medonet.